Do miski wsypujemy siedemdziesiąt pięć gramów wiórków kokosowych, pięćdziesiąt mililitrów mleka, jedną łyżeczkę miodu oraz sto dwadzieścia pięć gramów serka. Wszystko dokładnie mieszamy i formujemy małe batoniki. Gotowe batoniki wkładamy do zamrażarki na jedną godzinę. Po tym czasie obtaczamy je w rozpuszczonej, gorzkiej czekoladzie. Ponownie wkładamy batoniki do zamrażarki, tym razem na półtorej godziny. I pyszne fit batoniki gotowe. Smacznego!